Ktoś powiedział, że życie to wieczna zmiana. Obserwujemy to w naszej codzienności, również i w kościele lokalnym. Potrzebne są zmiany, ponieważ no, wymusza trochę i wiek, i okoliczności, chociażby w przypadku księży, którzy są e, troszeczkę z problemem zdrowotnym, czy przechodzą wiek emerytalny, a z drugiej strony, żeby też wydobyć jeszcze większy potencjał, bo zawsze ta zmiana też ma zaprocentować nową jakością, nowym otwarciem, powiemy, oczekiwaniem i też zdobyciem nowego doświadczenia w przypadku wikariuszy czy proboszczów, żeby maksymalizować to doświadczenie duszpasterskie. Kościół jest tą wspólnotą, która jest otwarta na Pana Boga, ale też otwarta na drugiego człowieka. I tutaj chcemy właśnie też poprzez zmiany szukać najlepszych rozwiązań duszpasterskich, administracyjnych, czy też powiemy remontowo-budowlanych. To wszystko jest wpisane w optykę zmian.